Za wolno, za wolno!
Kurwa.
Dalej, wiksa, wiksa! Eee. Dobra, trzeba go wyciągać już, kurwa.
Daj, czekaj, muszę...
<laughs> O. <laughs> No i co teraz?
No żeś teraz przejechał, kurwa?
Cicho, kurwa.
Gaz, gaz! O kurwa.
Gos.
<laughs> On mu gaz, on zgaz!
Nie, bo go nie odpalę inaczej.
Grzesiu, przytrzym mu dupę.
Chwytam, chwytam cię.
Tak?
No.
Włóż mu paluszek.
A.
<laughs>
A.
Nie zapchaj mi to mika tym syfem.
Ej, bo ci wyjebie tu na do tej góry i chuj, zaraz.
Sypę ma. <laughs>
Nie bądź taki kozak.
Chuj, już nie odpoli, kurwa. O, chodzi!
Ale
<laughs> Kurwa, poszedł.
Kurwa!
<laughs>
Kurwa, trzyma to, trzyma to, kurwa,
Leży Fabiś w rzeczce!
O, kurwa, dobrze.
zaraz to już mnie kurwa w dupę pocałuj ty!
Dzięki, kurwa! Nie pierdol!
Kurwa, no odejdź! Odejdź, odejdź, odejdź!
<laughs> Odejdź, kurwa, odejdź.
kurwa, tej!
Całe?
<laughs>
Dobry!
Kurwa, w papiach, kurwa, tej...
Ale jaja są.
Dawaj go, dawaj!
Kurwa!
<laughs> Plum, plum i chuj.
Co za kurwa wiara!
Kurwa! Sprzęgło na dół.
Czekaj, czekaj, bo to nie...
Kurwa, no on myślał, że co ja kurwa powiedziałem?
No ja myślałem, że już kurwa ruszysz, ty! No kurwa, spaliłeś.
Ale kurwa się!
Chodź, za, za, za lagę dawaj.
Bieg zapiął, kurwa, no to jedzie, kurwa, no.
Ale ja nie miałem się za co kurwa chwycić, to kurwa! To jak miałem kurwa ruszyć na pierwsze?
Ła, kurwa!
Co?
Zajebał mi z hełmu tej!
Sprzęgło już kurwa, bo na bieg.
Odcisnąłem, kurwa.
Piwa więcej, kurwa! Chuje.
Dajemy piwo, kurwa. Tej, ujebała mi się łapa cała.
Kurwa, pły!
Co tu kurwa jest? Tej, na złom go, do warty od razu go pchaj, kurwa.
Ej, Boże, bo ja za chwilę.